Don't record me, just yourself.
I'm just trying just myself. Don't worry. Don't worry. I get just only views from Poland, so
It's for online.
Yeah, it will be online. Yeah, in Poland.
Okay.
So yeah.
And you still doing video?
No, just live.
Okay.
Live, just live, right?
I seen you on YouTube.
You saw mine. Thank you, mate. Nice one.
My nephew says, "Hey, you know this man?"
Yeah,
He sent it. He says he lives down here.
Yeah.
And I seen you in Long Eaton.
That's cool.
Then he sent me on the YouTube.
Yes? Oh, I'm great.
<laughs> You're professional.
No, I'm just, like you and me, I'm Enjoying my life.
Enjoy.
Yeah, that's it. <sighs> This is good gym. So you're right. I would just.
No, it's okay, it's okay. Yeah.
Siemano, siemano. Siema, siema, witam, panda, pandos. Także dzisiaj znowu siłowienka, podciąganko i pompeczki, taki lajcik, wiesz. Jak tam, Pandos, prezenty kupiłeś? Nerwowo, co? Przed Wigilią. Wszyscy się śpieszą, a za 2 dni będzie po Wigilii. No i bardzo dobrze. I to mi się podoba. Jestem z tobą, pamiętaj. Jeszcze zdążysz. Ważne, żeby coś tam pamiętać o tych najbliższych, to jest najważniejsze. Będzie dobrze, Pandos. Trzymam za ciebie kciuki. Byczku. Nice, nice. Thank you, mate.
So couple push-ups, couple pull-ups, that's it. Spoko. A skąd jesteś, że zapomniałem, Pandos? Krakowa. Ale masz fajnie. A, mieszkasz w Hull. Okej. No zobacz, a ja zostawiłem Szczecin dla Nottingham, a ty zostawiłeś Kraków dla Hull. Czy to ma sens? Nie ma. A jesteś Kraków, taki Kraków, taki Krakus? Z centrum, czy gdzieś tak? Czy po prostu mówisz Kraków? Bo często ludzie mówią, powiedzmy, mieszkam w Krakowie, bo nie chcą mówić miejscowości, której tak nikt nie zna, która jest pod Krakowem, a takim prościej po prostu mówić Kraków. Albo... No tak jak mnie. Mnie zmusiło po prostu mały metraż, kawalerka, z dziadkiem mieszkałem. To się syn urodził i ciężko było. Wiesz, kobieta chciała trochę też mieć przestrzeni, chodzić w bieliźnie, ja w gaciach, dzieciak też swoje. Jeden pokój, nic nie ten. You want to jump in?
Yeah, please.
Yeah.
Yeah. Thank you.
You're welcome. What is someone? Jestem też, jestem ziomeczkiem, siemanko, ziomeczkiem. No dzisiaj dużo, dużo osób jest na siłce i powiem wam znowuż kolejny raz zostałem poznany, normalnie zostałem poznany. Powoli czuję się taki famous się robię. Koleś mówi, że on widział mnie na YouTube. Ktoś mu mówił, że chodzę tu i tu, tutaj do tej siłowni i mówi koleś. Specjalnie do tej siłowni przyszedłem, no i teraz właśnie jest, ćwiczy tam. Masakra. A, okej.
Dzięki, Rychu. Wzajemnie, Białasie. Wzajemnie, Konusie. Przyda się trochę szczęścia, trochę zdrowia. A jak wszystko będzie, to będą pieniądze. A ty miałeś ostatnio chyba, Rychu, live'a robiłeś. Tak mi się wydawało. Czy to prawda? Tak mi jakoś śmigłeś, jak chodziłeś w pokoju. Ale się śpieszyłem i jechałem samochodem, coś takiego. Miałeś live'a ostatnio? Dobra, bo stygnę, to zrobiłem 50 pompek. Słuchajcie, przyjdzie sezon, to dopiero będą pompki lecieć. Ja mówię, ja muszę mieć ciepło. Muszę mieć ciepło, muszę mieć motywację. Muszą ptaszki ćwierkać. Trawa musi rosnąć. Uff. Jagoda.
Are you doing more?
Yeah. Three pull-ups, rest and
Then help me. Thanks.
Jak ja to lubię, pełen zakres ruchu, pełen zakres ruchu. Na samego maksa się schodzimy. Wisimy, bezwładnie wisimy. Nie robimy nic na pół fajerki, pamiętajcie.
No. Dokładnie tak. Kurwa, ale mam dom. A mam koszulkę, co? Zobaczcie. Jestem w niej 3 razy większy. Fajna sprawa. Dziękuję za lajki. Nie. Co to? Tak, te potrawy są, jak zawsze. Potrawy, prezenty już są. Nie, nie, nie.
Dzięki bardzo.
Proszę, proszę bardzo. No. Ciekawe, bo już nawet mi po polsku do mnie mówią koledzy z Azji. Jestem famous, naprawdę. No dzieciaczki, czas na drugą serię pompek. Druga seria pompek. Lecimy z tematem. Aha. Okej. Następnym razem, Ryszard, ja sprawdzę to.
A zaraz będę i tak Ryszard robił live'a, bo będę jechał po koleżki, po coś. To włączę live'a. <coughs> Trochę zobaczysz, jakie jest na dworzu dzisiaj w Anglii. Szaro buro. Pojedziemy na taką dzielnicę, gdzie byłem ostatnio. Pamiętasz, ostatnio mówiłeś, że czy brata znalazłem, bo ktoś był z brodą. No to tam pojedziemy. A to dosłownie niedługo. Jak tylko wyjdę z siłowni, przebiorę się, pojedziemy, włączę kamerkę na front. Zobaczycie, jak to na tej dzielnicy jest, ile jest światełek takich wigilijnych. To jest taka specyficzna dzielnica, gdzie właśnie mieszka dużo starszych osób. No i oni dbają o takie rzeczy. Aż się zmęczyłem. O, dzięki za lajki. O. Tak. Ja często wiosłuję, wiesz? Wszystka maszyna. Czy wiosłuję? No. A tym, wiesz? Taka rzecz. No to pewnie wiesz. Tylko mówię, nie nagrywam wszystkiego, bo co to mogę wam pokazać? No jest czytnik, jest to. Idzie, jedzie z koksem, nie? No. Wiesz co? To jest dobry temat. To jest bardzo dobry temat, bo jak wiesz, ja fajki rzucam często i zawsze do niej wracam. Nie wiem, mam nadzieję, że... Kurwa, nie wiem, stary. Specjalnie się nie nastawiam, że rzucę, bo miałem plan, że nie rzucę. Że coś musi być, coś trzeba sobie zostawić głupiego, niezdrowego, żeby cały czas walczyć z myślami, żeby rzucić. Bo jak sobie wyobrażę, że rzucę jeszcze ja już wszystko rzuciłem, co miałem rzucić niezdrowego. Jeszcze jakbym miał rzucić te papierosy, z którymi się notabene wychowałem, palę już 30 lat. To co ja będę robił, jak się zdenerwuję? Mogę zrobić jeszcze głupsze rzeczy, a nie chciałbym. No, ja ćpam sport, ćpiłem sport. Ćpiłem sport. Ćpiłem sport. Ale dziennie tak pi razy drzwi 10 papierosów. To nie jest dużo, to zależy jeszcze. Jak mam wolne, palę więcej, jak mam pracę, palę mniej, no bo jestem w pracy, to nie palę. Ale jak idę na lunch, w pracy, na przerwę, to na przykład palę 3, jeden po drugim, nie? W ciągu pół godziny. A gdzie jedzenie, gdzie toaleta, gdzie relaks? Nie ma, bo przerwa jest za długa, za krótka.
I tak to wygląda. Także nie jest źle. Papierosy podrożały. To bardzo dobrze dla palaczy. Po co płacić takie gówno, co truje i szkodzi tyle. No ja mieszkam w Anglii, tutaj każdy sklep przeważnie ma lewe papierosy spod lady. Co ci będę gadał, jak wiesz? 30 min nie. Co to znaczy 30 min nie? A jak musiałeś? Trzyma się pandus. Zdrowych, wesołych i świątecznych i rodzinnych świąt. Zdrówka, szczęścia i tam wiecie. Życzliwości i miłości dla wszystkich życzę. No. Proszę bardzo. No. Dobra, jedną seryjkę walniemy. Powiem wam, troszkę się za mało rozgrzałem i za dużo chyba tych dipów naraz. Tych. Pull-upów. I zobaczcie, pompki robicie. Starajcie się, żeby to miało sens, trzymać ręce jak najbliżej tułowia. W sensie tutaj tak. Bo często się spotykam z takim czymś, że ludzie robią pompki źle. Się bardzo obciążają stawy, nie mając nawet jakichś tam mięśni potrzebnych do wykonania przynajmniej tych 20 pompek, a robią pompki tak, na przykład wszystko robią nie tak. Czyli tu już na samym początku, tu już nadgarstki naciągają, nadrężają, już nadgarstek jakby zgina się nienaturalnie w tą stronę i później robią tak, taki pajęczy styl i robią tak. Czyli na klatę nic nie idzie, najbardziej masz obciążone ścięgna i tą partię. Ja mówię, jak najbliżej tułowia, ręce. Szanujmy się. Patrzcie. Nie tak, tylko tak. No. No. Dobra. Jak się biorę.
Czy mało jadłem? Czyli dzisiaj tylko zjadłem jajecznicę i to po godzinie 10, jak przyjechałem z pracy, bo dzisiaj się zwolniłem szybciej z pracy, żeby tam kupić jeszcze parę rzeczy na święta. No i z tego wysiłku aż mi się, wiecie co chcę, nie? Także zobaczcie, dziękuję bardzo za wizytę, za to, że patrzycie na mnie, słuchacie mnie. Życzę wam wszystkim wesołych, radosnych, pogodnych świąt. Mnóstwo fajnych prezentów, miłości, życzliwości i uśmiechu. Łapcie chwilę, cieszcie się z rodziną. Jak macie dzieciaczki, to cieszcie się z dzieciaczkami. Dzieciaczki dają energię pozytywną. To wszystko, co chciałem wam powiedzieć. To chyba był ostatni live przed nowym rokiem. Następny rok zacznę też jakąś pewnie live, ale zacznę też kręcić filmy tak jak kiedyś. Przy okazji zapraszam was do mojej playlisty, którą znajdziecie u mnie na kanale. Tam są różne różniste filmy, motywacja, niemotywacja, jakieś przejażdżki po mieście, morsowanie jakieś tam, trochę pogaduchy, smutne, trochę wesołe, parę live'ów. Także zachęcam was do lektury na przyszły rok. Oby było zdrowie, oby była dobra energia. Jak wiecie, pojedziemy sobie wszyscy, zrobimy jakiegoś fajnego live'a z Teneryfy. 17 lecimy na Teneryfę. Zrobimy live'a, jak już wyląduje. Przejdziemy się nad ocean w tego samego dnia, jak wyląduje. Także zobaczymy, co z tego będzie. Wykąpiemy się wspólnie razem w skałach, czy w skałach, między skałami. Jak wiecie, tam jest pełno zaschniętej lawy na Teneryfie. Fajne są takie baseny, czyli woda jest w takim basenie, który jest zrobiony właśnie ze skały, z tej malmy. Też będzie ciekawie, atrakcyjnie i coś nowego będzie. Także. Thank you, my friend. Take care. See you, bye. Także. <coughs> Thank you, love. No, widzicie, wszystko ładnie, kulturalnie. Thank you, bye bye, dziękuję, do widzenia. I tak powinno być.
Look at this, such a wonderful weather. Guys. I taka siłowienka, widzicie, stary styl. Taki stary jak broda. Oh, zobaczymy, jak sprawa wychodzi, wygląda z osiedlem nowo wybudowanym. Prawie oddany jest do użytku już, ale jeszcze nie jest. Chodź. Budowali to osiedle rok. Jest prawie 30 domów. I tak to wygląda. Widzę, że już jest gotowe. Krany są, zlewy są. Taki typowy angielski domek, widzicie, patrzcie, tu jest podjazd. Każdy powinien mieć podjazd. Oczywiście są domy, w których nie ma podjazdu, wtedy się staje się na ulicy. Chodź, ja pokażę jeszcze coś. Zobaczymy, jaki mają ogród, bo szczerze mówiąc, akurat tak daleko nie zaglądałem, ale podejrzewam, że ogród jest pewnie taki jak u mnie. 5 na 5. Każdy ma ogród, żeby nie było. O, tu chyba było już chrzczenie domu, bo Smirnoff leży. Zobaczymy. Zobaczymy, jakie ma... O, patrz. Tu się wchodzi. Taka długość mniej więcej taka. Tu pewnie jest kibelek. Jeden, tam pewnie kibelek drugi. O dziwo jest biała cegła. Coś nowego. Przeważnie, o, i tu jeszcze zaczyna ogród, tak? Zobaczcie. Ogród taki jak u mnie. Może nawet ja mam troszkę dłuższy. O, i tak to wygląda, zobaczcie. O, nawet mają kafelki tam. Cholera. No. Spoko, spoko, Ryszard. Idź sobie nawet na 5 minut. Ja ci nie żałuję, chłopie. O, i tak to wygląda. Takie osiedle. Jak wam się podoba taka angielska ta budowlanka? Ryszard, to fajnie, ja też jeszcze widzę. Ja też jeszcze widzę. A lekarz mówił, Tomek, oślepniesz w wieku 40 lat. A tu już 47, popatrz. A ja jeszcze widzę. Dlatego nie ma to się sugerować jednym lekarzem. Jak coś ci nie leży, czujesz, że coś nie tak, idź do innego, skonsultuj się. Jak ci nie pasuje, idź jeszcze do innego. To nie jest komuna. Mamy wybór, mamy opcję. I tak to wygląda. Huh. Sztos, sztos. Jest sztos. Kawał sztosa z tego sztosa. No. Ech.
No dobra, dzieciaczki moje kochane. Staropolskim. Siema, siema. Pragnę was pożegnać i podziękować jeszcze raz za tego live'a. Także znowu zostałem poznany na siłowni, lokalnie, przez obcokrajowca, no przez Pakistańca. Patrzy na mnie i mówi do mnie po polsku. Siema, siema, mówi. Broda, mówi. A ja mówię, Broda. On mówi, ja cię znam z YouTube. Another one. Another one. Ani mi to chłodzi, ani grzeje. Może kiedyś coś z tego będzie. Na razie dziękuję. Pozdrawiam. I życzę wam wszystkim wesołych, świątecznych, pogodnych, radosnych i rodzinnych świąt. Także trzymajcie się. I zdrówka dla wszystkich życzę. Uff. Pa.